Ja mieszkam w Norwegii, Hubert Gorczyca. Moi przyjaciele tutaj za chwilę się przedstawią ze Stanów, z Ukrainy. Założyliśmy międzynarodową grupę kapitałową, spółkę akcyjną, medialną w Stanach Zjednoczonych. Chcemy wrócić tutaj na polski grunt. Co pan marszałek myśli o powstaniu polonijnej telewizji, nie tylko internetowej, o zasięgu globalnym, która byłaby narzędziem do komunikowania się Polaków? Tutaj są pierwsi założyciele tej telewizji obok, z Chicago, z Kijowa. Czy samorząd by się włączył tutaj w jakieś działania, nie tylko finansowe, ale organizacyjne?
No, jesteśmy gotowi pomóc. Ja się generalnie opowiadam za wolnym rynkiem medialnym. Uważam, że wolny rynek medialny i media niezależne są podstawą w ogóle systemu demokratycznego i dlatego są potrzebne tego typu inicjatywy, żeby nie było monopolu, nawet jeżeli to są prywatne stacje, to żeby nie było monopolu. Więc tutaj myślę, że pewna nisza rynkowa dla takiej inicjatywy jest. No,
Ale czy samorząd by w jakiś sposób pomógł organizacyjnie, naprzeciw wyjść, pobłogosławić?
oczywiście, znaczy, błogosławić to ja nie jestem od tego specjalistą, to już musicie się zgłosić do odpowiednich struktur kościelnych o błogosławieństwo. Natomiast ja mogę obiecać, że mogę pomóc w ramach tych możliwości, które mamy, czy to poprzez no, wsparcie na przykład technologiczne, poprzez środki europejskie, jeżeli taka możliwość będzie, czy poprzez na przykład system naszych poręczeń kredytowych, czy fundusz pożyczkowy. W każdym razie zapraszam do siebie, zaraz za chwilę wręczę tutaj bilety wizytowe i możemy porozmawiać o tym, jak to zbudować. Jesteśmy bardzo zainteresowani.
Czy jak przyjdziemy zorganizowaną grupą USA, Ukraina, Belgia, Niemcy, będziemy mogli porozmawiać z panem marszałkiem?
Będziecie mogli porozmawiać zawsze.
Bardzo panu marszałkowi dziękuję. Tutaj ci wszyscy producenci, niektórzy z nich to są sponsorzy naszej telewizji.